Lustereczko, powiedz przecie, co nam nasza przyszłość niesie, co planuje los.
Poznaj potępionych świat, to nasz świat.
Następcy. Świat potępionych.
O, <laughs> a to dopiero ciekawe. To słynne dzieciaki z Oredonu.
Dobra, Freddy, odpuść już sobie.
O, przecież ja się dopiero rozkręcam.
Ona żartowała. Chyba.
O, tylko na nich spójrzcie. Są uroczy. Aż mi niedobrze.
Hej, nie możesz tak do nas mówić.
O, bo niby co zamierzasz mi zrobić z tego powodu? Tak myślałam.
Gdy zorganizuję bal, to cię nie zaproszę.
Naprawdę musimy ich nauczyć, jak się rozmawia.
Pamiętasz nasze bitwy na słowa z tekstem Twoja mama?
Twoja mama jest tak słaba, że staruszki przeprowadzają ją przez ulicę.
Twoja jest tak słaba, że robi szarlotkę zamiast zatrutych jabłek.
Twoja mama tak kiepsko czaruje, że wszystkie koty zaczynają płakać.
A twoja tak kiepsko czaruje, że płacze razem z tymi kotami.
A to dobre.
<laughs> Twoja mama jest taka słaba, że ciągle tylko śpi.
A to dopiero zabawne. Są jeszcze bardziej beznadziejni niż przypuszczałam.
Okej, może nie ubieramy się tak jak wy, ale nie jesteśmy beznadziejni.
Tak!
Umiemy być tak samo okropni jak wy.
Tak! Umiemy? A, tak! Patrzcie na to! Ha! O, co ja zrobiłem?
Pomogę ci! Czy ktoś ma klej?
Z chęcią zapłacę za szkody.
Oglądanie ich jest gorsze niż najgorsza kara, jaką dostałam od mojej matki.
Oj tak, musimy ich stąd wydostać, zanim zjawi się tutaj ktoś jeszcze.
Pójdziemy do więzienia?
Schowajcie się. Też nie chcę, żeby ktoś was widział.
Ale nie wiem, jak się tu dostaliśmy. W jednej chwili wycierałam farbę z lampy Jordan, a chwilę... To jest to! Lampa! Ach, chciałabym móc spytać Jordan, jak...
A potem, moi drodzy widzowie, bierzecie dwie maleńkie szczypty cukru.
Aha. Hej. <laughs> To kiepski moment?
Jordan i nieudany przepis na lemoniadę.